Szczałeczka! Dzisiaj PTG Katowice. A dlaczego? Dlatego, że deska. Tak jak jej nie lubię, tak dzisiaj się z nią postanowiłem przeprosić. Bo pisaliście w komentarzach: zrób pop shoveit, zrób shoveit, zrób ollie. No to zrobię, ale co? Nie wiem, to się okaże. I dziękuję Wam za komentarze i za 1000 subskrypcji. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, dlatego bądźcie z nami. Szczała się manar, elo! Hulajnoga była, szczudła były, monocykl był, dzisiaj pora na deskę. Co prawda nie jest to mój ulubiony sport, trochę się tego obawiam, nie czuję się na tym pewnie, ale pisaliście w komentarzach, żeby podjąć się jakichś trików na desce, więc za chwilkę tego się podejmę. Taki mamy dzisiaj motyw tego odcinka, żeby zrobić shoveit, ewentualnie pop shoveit, to będzie taki bonusik, jeżeli wyjdzie. No i kolega pokaże mi, jak to profesjonalnie zrobić. Nie ma co gadać, czas na praktykę. I tak to robią profesjonaliści. Teraz czas na amatora i na początek trochę teorii. Zacząłem od shoveit, czyli noga z tyłu na tailu, w moim przypadku palce trochę wystawały za deskę, a noga z przodu w okolicach śrub. Nogi lekko ugięte w kolanach i zaczynamy. Nogą z tyłu kopię do tyłu, a przednią ciągnę przed siebie. Po kilku próbach deska obraca się tak jak należy, kwestia tylko dobrze na niej wylądować. Sprawa robi się trochę trudniejsza z popshoveit. I tu znowu nogę ustawić na tailu, drugą ustawić przed śrubami i ugiąć kolana. Przy wyskoku nogę, którą mamy na tailu, ciągniemy w tył i lekko naciskamy deskę, żeby uderzyła o powierzchnię. Jednocześnie drugą nogę ciągniemy do przodu. Deska się obraca, my skaczemy i na niej lądujemy. Brzmi fajnie, gorzej z wykonaniem.
I mamy to. Kilka razy shoveit wszedł, raz nawet chyba pop shoveit. Wiem, że profesjonalizmu w tym zero, ale ja jestem z siebie naprawdę bardzo zadowolony, bo jak dla amatora, no to wydaje mi się, że i tak jest całkiem nieźle. Dla mnie jest to mega trudna rzecz, dlatego propsy dla wszystkich tych, którzy jeżdżą na desce profesjonalnie. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną, dzięki, że komentujecie i piszcie też w komentarzach to, czego chcielibyście, żebym się nauczył w kolejnych odcinkach. Matic Akrobatic, strzałka.